I witamy YouTube. Tak jak pewnie wczoraj słyszeliście, znaczy jeśli oglądaliście film, to za chwilę jest tak zwany live i będziemy grać oczywiście także w Hurtworlda. A dlaczego? Dlatego, że wracamy prawdopodobnie na serwer Full Loot. Dzisiaj właśnie rozmowy z Zinedem były i takie mamy lekkie postanowienie. No tutaj z tego co wiemy żadnych quadów już nie ma, nie ma żadnych samochodów na tym serwerze, praktycznie wszystko jest sklejmowane. Minął prawie tydzień na tym serwerze i naprawdę wydaje nam się, że ogarniamy już na tyle grę, żeby móc się tam przenieść. Dwie sprawy. Jedna to jest właśnie taka, że na tym serwerze już wszystko co najlepsze jest powybierane. I miejmy nadzieję, że jutro wejdzie ten nowy patch. W nowym patchu, nie wiem czy czytaliście, to będzie dodane kilka nowych rzeczy, między innymi to, że claimować można samochody tylko te, które mają już pozakładane koła oraz wsadzony silnik. To jest bardzo fajna zmiana, myślę, nie ma takich sytuacji, gdzie ktoś po prostu tutaj przybiegł, sklejmował sobie samochód i na przykład już nie gra. Więc myślę, że to jest bardzo właśnie dobra, fajna rzecz, którą warto wprowadzić. Kilka jeszcze innych zmian ma wejść, między innymi tygrysy. Nie wiem, czy to już od jutra, prawdopodobnie nie. Ale warto sobie poczytać takie patchnoty. Ja oczywiście ten odcinek z patchnotami będę robić, jak one tylko wejdą w życie. A tak jak wspominałem, dzisiaj będziemy grać na 99% na nowym serwerze i miejmy nadzieję, że spodoba wam się tam rozgrywka. Będzie to podczas live'a, więc będziecie mogli oczywiście zobaczyć to. Ja wczoraj chyba powiedziałem na tym w poprzednim filmiku, że to jest 27 live. Nie, jest dzisiaj, czyli piątek, 26 dokładnie, o godzinie 20. O 18 już prawdopodobnie zaczniemy grać z Zinedem, więc wejdziecie tak jakby w trakcie naszej rozgrywki. I mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Ja będę oczywiście ten materiał nagrywać, będę z niego wycinać jakieś tam elementy najlepsze, czy tam i tak dalej. No, mam nadzieję, że jutro <laughs> nagram troszkę materiałów, które będę mógł wam przekazać w jakichś tam odcinkach. W tym momencie biegniemy na hangary, żeby spróbować właśnie zniszczyć jakiś samochód i miejmy nadzieję, że uda mi się to zrobić, bo z tego co wiem jest tam jeden quad i chciałbym się nim zająć. Więc w międzyczasie właśnie pokażę wam tego quada, a później postaramy się jeszcze jakieś tam fragmenty wam przekazać. Więc bądźcie czujni.
Teoretycznie jakbyśmy znaleźli jeszcze silnik i kółko, no to możemy wziąć tamtego kłada, co tam jest, nie?
Mhm. Typa mam na hangarach.
No co ty?
Full loot, full loot. To ten kirki śmieć pewnie. Czerwona kurtka i tak dalej.
No co ty?
No.
Strzelasz go?
No jeszcze nie, bo mnie nie widział jeszcze chyba.
A gdzie jest?
On jest po prawej stronie, jak idziesz od naszej chaty.
No jestem po lewej.
<clears throat> No ja jestem w środku. Na rurach teraz jest. Teraz idzie do środka.
A to ty jesteś za rurami.
Tak, tak, tak. On wszedł teraz do prawego tego namiotu.
To ja idę od lewej. Jest, widzę go.
A ja też go widzę.
Strzelać?
No, dawaj go. Ja go od tyłu raszuję. Mam go. Koło dokłada.
Ha.
Koło dokłada i 4 niebieskiego.
To wy? To wy.
Mhm.
Lecimy to odnieść. <clears throat>
Niebieskie? A coś niebieskie potrzebowaliśmy. A, na strzelbę. No to mamy już 4. Aha, tylko jedno mamy inne. <laughs>
A nie wiem, czy one wielkością się różnią.
Ja też.
Chyba nie. Ja pamiętam.
No. Za co wrzucić?
Widzisz, my to ogarniamy, kurde, we dwóch jak gramy, ja mówię, ja mam ostatnio tyle osób posypanych, że szok.
Kurwa.
Także jakbyśmy się na tego full loota wrąbali, my już wiemy, o co chodzi.
No kurwa, nie trafiłem go. A on wstał, przycelowałem idealnie w głowę, nie?
Mm.
I się kurde ruszył, jak ja strzeliłem. A tak pięknie go. On w kapeluszu we wszystkim, nie?
Juhu!
No, no. Weź sobie wyobraź, jakbyś takiego na tym, na full loocie posypał.
Na fulucie. Pff, o pań. A my mieliśmy... A, my mieliśmy karabin zdobyczny, tak?
Tak. A już w dupie mam tych Thompsonik i tak dalej, nie? Ja tam no mercy będę każdego cisnął.
<laughs>
Nawet opcji.
No, w sumie, jeśli to już jutro, no to... Ale tam na pewno były 3 tygodnie?
Na pewno. No możesz się lognąć, ty masz szybkie wejście na serwer. Ja nie chcę.
Na razie jestem na drugich hangarach prawie już, to... Wolałbym się nie wylogowywać.
No spoko, spoko. <clears throat> Glinę jak znajdziecie, to obierzcie, proszę.
Okej.
Kurde, nie widzę nic w pobliżu.
Strzelba by się jeszcze jedna przydała. No ale jak ty chcesz się budować? Dobiegamy tutaj do pustyni tam zostawiamy jakiegoś małego spawna, tak?
No. No. Tak. I zostawiamy tam krowę.
Zbieramy
Zostawiamy tam paliwo.
materiały na drugiego spawna, tak?
Tak. Przychodzimy tu na chwilę, klejmujemy dwa najlepsze samochody. Takie kozaki, wiesz, obudowane całe.
O.
Pozbieramy trochę skrzynek. No i wrócimy, nie? Do krowy.
Samochodem. Pierwszy dzień.
No. To właśnie chyba najlepiej tak zrobić.
O, widzę gościa już.
Bo wiesz, wszystkie ciapciaki będą na spawnie. Nikt jeszcze nie będzie uzbrojony.
Mhm.
Żeby tego czasu nie marnować, bo my go zawsze, kurde, marnujemy i to mnie wkurza strasznie.
No bo my go marnujemy, bo się szukać próbujemy.
Tak.
Aha.
Kamiś.
Nie robię.
No ale krzyczysz, no.
Krzycz.
Robisz hałas.
Zróbcie hałas cygański, juhu.
Ha! Zabiłem tego samego, co wtedy.
Mhm. Miał coś?
A gdzie są drugie hangary?
Kujem.
Drogą byś musiał iść.
Tak to się robi.
Co, tu się tylko wchodzi do tych takich otwartych i tam coś może być?
Tak.
Aha.
No jeszcze tak randomowo może być gdzieś.
A. Chłopaki krzyczą, ale piękny headshot poleciał. A Roach Digital Cosmo coś tam i zobaczmy, jak właśnie się rozwala kłada. 8 pocisków do karabinu automatycznego, czyli jesteśmy w dupie. Z tego co wiemy, wszystkie kłady na tym serwerze i wszystkie pojazdy są sklejmowane. Prawie wszystkie. No, zostało tam kilka, których oczywiście nie da się nigdzie znaleźć, więc jutro rusza nowy serwer. <laughs> Dobra. Koniec urywka. No.
Skrzynię biegów znalazłem, dokładnie.
O, a ja mam kłada z założoną skrzynią biegów i z silnikiem już. I z claimow... Uuu, z shotguna dostałem.
Od tego typa.
Ten szaliew.
No.
Ty, co mi wypadło?
Oho. A kiedy ten patch wchodzi w ogóle?
Ciężko powiedzieć. O, znalazłem naboje.
<clears throat>
Kto to padł? Kto to padł?
No. Mówią coś?
Nie wiem, bo tu jest kurde pełno dzików, które... Jo pierdziele, ale ja to zrobiłem. Miał moje buty.
Biec? Aha, tylko.
<laughs> Ta, miał moje buty, więc jest spoko, nie? Ale zabiłem z 5 dzików. Tylko problem jest taki, że on tu przyszedł bez niczego, w ogóle bez ubrania. Więc prawdopodobnie chciał mnie naciągnąć na to, żebym zrobił sobie, wiesz co, niesławność i on w tym momencie prawdopodobnie będzie się na mnie za chwilę tu czaił, więc ja tylko tak na szybko przebiegnę i zobaczę, czy coś tu jeszcze jest ciekawego.
Mhm. Tak.
Zielona ruda.
Dlatego ja tam wolę ten full loot. Idziesz, kurna, całego sypiesz i tyle.
Dokładnie. A poza tym przywitajcie się z Zinedem oczywiście, który jest także w czasie filmu z nami, więc cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Jest gdzieś tam krowa, ale ona akurat pobiegła coś tam załatwić, więc pewnie wróci gdzieś tam za chwilę i ją za chwilę pewnie usłyszycie. Więc tak jak wspominałem, jutro, znaczy dzisiaj w sumie.
Hello, yes. Come with me. My friends.
Hello.
Hello.
What you want?
Do you have a silnik?
Nie, nie mam silnik.
A silnik.
<laughs> Polska?
Da, da, da. Polska.
Ta, Polska.
No co tam chcesz ode mnie? Nie strzelaj mnie. Bo zabij mnie, zabij mnie.
Nie ciebie, za tobą, za tobą, za tobą.
To jest...
Już trzeci raz mnie zabiłeś, ale okej.
A. A ty mnie też raz zabiłeś. <laughs> Ale okej.
Zobaczyłem.
Nie, nie mam... Cześć, cześć, sorry. Nie, nie mam silnika, wiesz? Nie mam silnika, szukam też silnika.
Jak każdy chyba.
Znaczy, wiesz co, są dwa kłady na tamtym lotnisku są dwa kłady, które mają claima i są z silnikami. I tutaj też są takie, ale chyba was to nie interesuje. Zresztą mnie też.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No.
Dawaj, dawaj. Kradniemy, spierdzielamy. Ej, dawaj, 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 dawaj. Nie no i to jeb. Nie mógłbyś mnie zastrzelić, ziomuś?
Nudzi ci się?
Weź mnie zabij.
Co mówisz?
Zabij mnie.
<laughs> Nie, dzięki. Postoję.
No życie mi straszne już i weź, no kurna, no.
Weź mi pierdziel, albo mnie zabij, hopok. Zabij mnie.
Dawajcie straż.
Dawaj, frajer.
Jak widzicie, Polacy na serwerze są wszędzie.
Ja będę rangę trafił.
Jak się okazało, ten Wasiliew, którego przed chwilą zabijaliśmy Zinet, to jest Polak.
O proszę.
Bo właśnie...
Podszywa się pod...
Tak, i ten Ager, czy tak? My Agera zabiliśmy?
O nie wiem, nie pamiętam.
Ja go chyba też zabiłem wcześniej, więc to też jest Polak. Szukają silnika, jak słyszałeś pewnie.
No słyszałem, ale do czego? Do samochodu czy do kładu?
No chyba im obojętne, wiesz? No, ale taka sytuacja. Rozmówki między Polakami zawsze są w modzie. Ale tak jak wspominaliśmy, jutro nowy właśnie serwer, wracamy na full loot. Jest git, nie?
To nie.
Tym razem chyba...
Zobaczymy, ile tam wytrwamy tym razem. Ładnie?
Ale to ty wymiękłeś. <laughs> Ty wymiękłeś, więc no wtedy ja ciebie namawiałem na ten serwer, teraz ty mnie namawiasz, więc myślę, że jakoś uda nam się to wytrzymać.
Te.
A poza tym właśnie jutro... Kurde, rano muszę... Jak ja to ogarnę wszystko? Chciałbym Arka nagrać, wiesz, bo mam już.
Mhm.
Właśnie mi się powinien kończyć instalować jakoś i chciałbym ogarnąć właśnie Arka w jakiś sposób. Tylko nie bardzo wiem kiedy i jak, bo oczywiście czasu brak.
Brak.
Jak zwykle. Życie. Więc szybkie postanowienie na najbliższy odcinek, czyli znaczy na ten odcinek. Bardzo łatwy. Gdzie ty jesteś? A. Biegniemy na razie do starej naszej bazy. Po drodze potrzebujemy 3 Sasquatch pelty, więc miejmy nadzieję, że uda nam się to za jednym zamachem załatwić. Pokażę wam oczywiście ten fragment i następnie udajemy się na biom zimowy, na którym miejmy nadzieję uda nam się znaleźć jeszcze jakieś mechanizmy jeżdżące, potocznie zwanymi samochodami. I taki jest plan na dzisiejszą noc. Miejmy nadzieję, że będzie to spełnione i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo nagle okazało się, że mamy co nagrywać. Już był taki moment, że kurde, nie wiem co wam za bardzo pokazać, a tu jednak taka niespodziewana trochę decyzja. W sumie też trochę bezsensowna decyzja, zważywszy na ten jutrzejszy przenosiny na inny serwer. Czy ty jesteś, Zinet, pewny tego, co robimy?
Czemu nie?
Czemu?
Dawno tam nie byliśmy, także.
A. No w sumie tak, wypadałoby odwiedzić ten biom zimowy. Przygotowani chyba jesteśmy. Miejmy nadzieję tylko, że znajdziemy tam wszystkie materiały, które potrzebujemy w naszej dużej bazie. A wydaje mi się, że chyba wszystko tam jest raczej to, co potrzebujemy, czyli trochę desek, kamienia i gliny, której potrzebujemy oczywiście, żeby zrobić oznaczenie własności. Więc my się widzimy przed wyruszeniem na wyprawę i troszkę pokażemy Wam rzeczy, które potrzebujemy, jak przeżyć w Hurtworldzie, czy jak przygotować się na wyprawę, która ma na celu zbudowanie nowej bazy. Więc widzimy się za chwilę i do zobaczenia. No i drodzy widzowie, wyprawa na biom zimowy, jak się do tego zabrać, co trzeba mieć ze sobą i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza rzecz to jest 74 kamienie, które potrzebne są do wybudowania ścian oraz później do stworzenia oznaczenia własności bodajże, tak? O ile dobrze pamiętam. Ja mam rozpiskę taką piękną, 80 drewna, nie, 150 drewna, które są potrzebne do stworzenia desek, z których to stworzymy między innymi, co stworzymy? Podłogi, sufit znaczy się, i drzwi oraz framugę. Pozostała ilość to jest też do oznaczenia własności, ewentualnie do schowku, który jest potrzebny, dwa ścięgna, które przerabiamy na sznurki, 10 wapnia, 10 gliny, które są potrzebne na stworzenie podestu, znaczy fundamentu i jeden bursztyn do oznaczenia własności. Pozostałe rzeczy to jak idziemy na biom zimowy, Grey Winter Jacket, spodnie mogą być jeansowe, buty oczywiście, plecak, bla bla bla. Pamiętam o zabraniu kominka oraz węgla do niego i ewentualnie stołu, które są potrzebne. Pozostałe rzeczy są opcjonalne. Widzicie, że my jesteśmy dosyć mocno tutaj zaopatrzeni w takie różne dziwne rzeczy i na pewno będzie nam troszeczkę łatwiej tam dojść, więc ruszamy za Zinedem. Ja nie będę wam tej drogi pokazywać. Ładnie sobie to zgrabnie wytnę i będziemy raczej już się spotykać na miejscu, więc do zobaczenia za chwilę parę. Taka ciekawostka jedna, o której przypomnimy i powiemy. W grze tej w Hurtworldzie kierunki są całkowicie pomieszane. Zobaczcie, my biegniemy teoretycznie na zachód teraz. Na zachód jest Winter Biome. Natomiast widzicie, na północ jest czerwona pustynia. I co ciekawe, słońce, które wschodzi nam właśnie z tamtej strony, wschodzi według gry z północy, więc no to jest troszeczkę pogmatwane. Na północy jest według oznaczeń kompasu, które zostały dodane, na północy jest czerwona pustynia, na zachodzie jest biom zimowy, na południu mamy naszego respa oczywiście. No i w sumie wschodzie nie ma nic tak naprawdę, więc no to jest bardzo mocno zaskakujące. Taka ciekawostka, jeśli kogoś by to interesowało, biegnijcie na zachód. W, literka W, czyli West.
Mają też skrócić to, że do 20...
Tu się budujemy? Budujemy się tutaj? Czy nie?
No szybka decyzja, bo ty już padasz.
No. No dobra, tu jest spoko chyba, czy nie?
Mów gdzie i...
Mamy te hangary. Typ na hangarach jest, więc nie ma co ryzykować.
Czy niżej.
Dobra, buduj się, buduj się. Bo widzę go w namiocie.
Szybka budowa, bo jak widzicie zaraz zamarzniemy. Gdzie ja mam to? Dokładnie to.
Dawaj totem, pół HP. Dobra, elegancko.
Już. Ustaw odrodzenie oczywiście i możemy się na spokojnie budować. Zwykle powinniście jednak zacząć od czegoś innego. Mianowicie od zbudowania <laughs> ścian. Ale widzicie, kto się tu wyłożył obok mnie. No to było naprawdę dziwna, szybka, krótka akcja. Więc musieliśmy to zrobić w dosyć taki sposób, jak sami widzicie. Zbudujemy sobie troszkę większą bazę w sumie. A co? Stać nas na to. Mamy tych materiałów naprawdę dużo, więc myślę, że takie zawijaski będą troszeczkę bezpieczniejsze. Będziemy mogli sobie wejść tutaj z tyłu. Kurde, ja muszę jakiś taki plan opracować budowania się, który byłby najbezpieczniejszy dla właśnie takich dziwnych akcji. Ale jak widać, wygląda to już całkiem spoko. Zaraz dostawimy jeszcze. Możecie liczyć materiały, które zużywam. Dostawimy kominek, dostawimy stół, który jest nam potrzebny. Do kominka oczywiście to, do stołu dechy. Czy ty wziąłeś deski?
Deski? Nie, ja nie mam desek.
Znaczy drewno?
Nie.
A skrzynię?
Czy nie mam.
To rozstaw skrzynię w takim razie. No to był błąd. Miałem wziąć deski i chyba ich nie zabrałem.
Odejdź.
Nie zabrałem ich ze sobą, więc pierwsza rzecz to jeszcze znalezienie 20 desek, które będzie, 20 drewna, które pozwolą nam wybudować jeszcze jeden sufit, bo bez niego w sumie nasze teraz te rzeczy, które tutaj mamy, są dosyć mocno zagrożone, więc ja po prostu wybieram się. Sami widzicie, gdzie się wybudowaliśmy. Wejście na hangary.
Ty koleś!
So hungry.
Why?
Nie.
Yeah. Why you kill me?
Because you are running around our base.
No, no, no. I stay this. I'm not right.
I stay this, nie? I wszystko.
Zabić go?
Nie wiem, jak chcesz.
And okay, nice.
Nic nie miał. Nie wiem, czy to był <laughs> najlepszy wybór, żeby go zabić. Potrzebujemy ogólnie Zinet desek 20 drewna. Bo bez tego to nasze te skrzynki nie są zbyt bezpieczne.
No wiem.
W sumie to ja w ogóle teraz przez najbliższe 20 minut nie powinienem się ruszać stąd, ale
Tu biegnie już, biegnie już. Ty, jak on by mnie zabił...
niech on mnie zabije. Gdzie on jest?
On ciebie zabije. On biegnie już tutaj.
So hungry.
Weźmy się wystaw i ja go trzepnę.
A to inny.
To inny? On może mnie posypać.
Mhm.
A to ten Kirki, ja się z nim też strzelałem. <laughs> Ja się z nim strzelałem na tej, na czerwonej.
Ale właśnie bym zrobił. Ja miałem wszystko w ekwipunku. Pff, jakbym się wyłożył, to byłbym w niezłych tarapatach.
Go kill me.
Yeah, we don't kill you.
Gdzie on jest?
Biegałem tylko koło naszej bazy.
Go kill.
Ale mogę wyskoczyć?
No jak nic nie masz, to wyskakuj, nie? No teraz szybko, szybko.
Ale oni są koło drzwi.
Szybko!
Ui! Właśnie zagląda w nasz totem.
Mhm.
Bu!
I'm so hungry.
Zabij mnie! Ty pat, nad tobą przeskoczyłem. To, widzicie, nawet nie jest mi tu zimno. O dziwo.
Boż.
Ogólnie nasza baza jest naprawdę mocno tutaj zagrożona. Znaczy zagrożone są nasze skrzynki, ale tak naprawdę nawet jeśli oni by weszli do środka, no to raczej już z niej nie wyjdą. My teoretycznie możemy się zabić, więc nawet jeśli tu wskoczą, no to po prostu podniosą nasze rzeczy i tyle. Niech sobie mogą próbować wskakiwać, nie ma dla nas problemu, a my się widzimy
I need to eat.
na live'ie. Już za parę godzin widzimy się na live'ie. To jest koniec tego odcinka. Niestety ja za chwilę zamarznę. Na szczęście nie ma nic obok przy sobie. Zawsze sprawdzajcie, czy zostawiliście wszystko w skrzynkach. Naprawdę, bo widzieliście przed chwilą prawie. Jeśli on by chciał mnie zabić, to by był problem. <laughs> Więc cóż, ja się z wami żegnam. Był z wami Chabaś, był z wami Zinet. Był?
Oh, please, no.
Jest?
No. Me.
Tak, był z wami, jak najbardziej.
Tak jest, był z wami Zinet, więc ja się żegnam. Podoba wam się odcinek, łapki w górę, komentujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.
Mam go.
O, zabiłeś go.
Mam go, mam go. Zobaczymy. Patrzę, karabin, nie? Tylko oni zaraz tu będą, uważaj.
Co?
Kill off niebieski. <laughs> Pięknie.
O. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Zbiegłem tam na dół po prostu. Ale już tu biegną, kurna, już do mnie ładuje z karabinu. Padnę chyba. Czekaj. Otwieraj drzwi mi szybko. On już biegnie, jest blisko jeden.
Gdzie?
No kur...
Zabił cię?
Tak, drzwi miałeś mi otworzyć tylko. Z czym ty go chcesz zabić?
Ja miałem karabin przy sobie.
Ja.
Nie mów, że on wbiegł do środka.
Zaraz biegnie pewnie, nie?
A zostawiłeś drzwi otwarte?
Nie od totemu. Dobra. Zamknąłem na szczęście. Nie otwieraj! Otworzyłeś. Zamknij te drzwi. Chabaś ku...
No nie mogłem zamknąć.
Ale mówiłem ci, nie otwieraj.
Ale ja chciałem twoją skrzynkę podnieść.
Bo ta siekiera już. Czekaj, 3 sekundy, może zdążę na farcie.
Свои, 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 свои.
Dobra, mam go.
Ale on się zautoryzował pewnie.
No ja skrzynka tam była, dobra i... Już mam.